Cześć, ja jestem Michał i witam was na kanale Po prostu Klocki. A dzisiaj mamy kolejny taki trochę pogadankowo-openingowy odcinek, gdyż tym razem chcę wam pokazać pewne naklejki z pewnego zestawu LEGO, które w przyszłości mogą być warte naprawdę sporo, a znajdują się one tutaj w tym oto kartoniku. Także teraz go sobie otwórzmy. Teraz otworzymy sobie tą paczkę, w której znajdują się te tajemnicze naklejki, które już zapewne sporą część z Was zdążyły zaciekawić. Chociaż myślę też, że część z Was, przynajmniej parę osób, może się już domyślać, co to za naklejki. Przepraszam za to nagłe cięcie, ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć, to ja w tym czasie otwieram już ten kartonik. Tutaj troszkę go tak nieładnie otworzyłem, ale to nie ma ładnie wyglądać, tylko ma być praktyczne w otwieraniu. Ok, tutaj puścił karton, więc wyciągamy zawartość. Tutaj mamy wypełniacz oraz tutaj sam arkusz z naklejkami zapewne. Widzę, że jest to dobrze zapakowane, dobrze usztywnione, co jest oczywiście na plus dla sprzedawcy. Ok, jedna tak jakby plomba już puściła, druga również. No to wyciągamy sobie ten kartonik, otwieramy go i mamy arkusz naklejek. Już zapewne wiecie, z jakiego zestawu są to naklejki, ale o tym za chwilę Wam jeszcze opowiem. Przepraszam, jeżeli teraz będę gdzieś zerkał trochę w bok, ale tam mam po prostu zapisane dokładne dane zestawu, o którym sobie teraz opowiemy, czyli o zestawie 42141 Technik, samochód wyścigowy McLaren Formuła 1. Taka jest oficjalna nazwa tego zestawu, z którego pochodzą naklejki, które przed chwilą zobaczyliście. I sytuacja z tym zestawem wydanym w roku 2022 wygląda w sposób następujący, że już po jego wydaniu jest mały problem, gdyż okazuje się, że są jakieś problemy z licencją. Nie wiem dokładnie, czy chodzi o to, że firma LEGO nie ma licencji, licencja wygasła, coś się pozmieniało, szczerze to nie wiem, ale gdzieś tam podeślę Wam pewnie link do jakiegoś artykułu, w którym jest to lepiej opisane niż ja teraz Wam to opowiem. Ale wracając do tematu, na skutek braku tej licencji, czy jakichś tam z nią problemów, firma LEGO nie może sprzedawać zestawu z naklejkami, na których znajdują się sponsorzy właśnie McLarena. Wiadomo, zmianie również ulegnie pudełko oraz instrukcja, bo czego jeszcze nie powiedziałem, to zestaw zostanie wycofany w formie, jakiego teraz znamy i zostanie wyprodukowana nowa partia z nowymi naklejkami, pudełkiem oraz instrukcją. Ja ten zestaw w przyszłości planuję zakupić, dlatego się zdecydowałem na zakup tych oto naklejek, które przed chwilą widzieliście.
No pudełko i instrukcja to szczerze jakoś mi tak bardzo nie są potrzebne, gdyż nie chcę inwestować w ten zestaw. Jakbym chciał zainwestować, to ja bym po prostu kupił teraz nówkę, ale ja go chcę po prostu mieć w formie takiej, jakiej go widzimy teraz, czyli w formie z naklejkami sponsorów, bo tak wydaje się być po prostu ładniejszy, bardziej realistyczny. Dlatego zdecydowałem się na zakup naklejek, które mi to umożliwią w momencie, kiedy już zdecyduję się na zakup tego zestawu. A to dlatego, że w najbliższym czasie raczej go nie zakupię, gdyż jest to jednak dosyć spory wydatek. I oczywiście jeżeli mówimy o klockach, no to w skali klocków jest to spory wydatek. Dlatego na razie tego nie planuję robić i zdecydowałem się na zakup naklejek, które w momencie, kiedy już zakupię zestaw w nowej formie, umożliwią mi stworzenie starej formy. Mam nadzieję, że zrozumieliście to, co chciałem Wam tutaj przekazać. A teraz pewnie gdzieś tutaj na ekranie się Wam wyświetla zdjęcie, które pochodzi ze strony, którą macie podlinkowaną w opisie, gdzie są pokazane wszystkie zmiany. No i teraz pewnie część z Was się zastanawia, że halo, halo, Piątek, ale Ty masz tylko naklejki na koła, a tam są jeszcze zaznaczone dwie albo trzy zmiany. No właśnie. Zorientowałem się o tym dopiero w momencie, kiedy zakupiłem już pierwszy arkusz naklejek. Dlatego przejdźmy do unboxingu numer 2. Z otwarciem tej paczki powinno pójść prościej, a to dlatego, że już ją właściwie otworzyłem. Okej, teraz to już na pewno wszyscy dokładnie wiedzą, co za naklejki się tutaj znajdują, gdyż już to powiedziałem. Są to pozostałe dwa arkusze z naklejkami do zestawu LEGO Technic McLaren samochód Formuły 1. Niestety, ale chcąc mieć wszystkie zmiany, trzeba było zakupić wszystkie naklejki, na co trochę się wykosztowałem. Chociaż pewnie o tym Wam wspomnę jeszcze troszkę później. Te już arkusze z naklejkami mi wypadły. Ok, no i tak prezentuje się jeden arkusz, a tak drugi. Swoją drogą powiem Wam, że te naklejki są naprawdę duże, myślałem, że będą one o wiele mniejsze, no ale sam zestaw też jest całkiem sporych rozmiarów. Także tym filmem chciałem Was tak poniekąd poinformować o sytuacji, która dzieje się aktualnie z tym oto zestawem LEGO Technic. No i o sytuacji, o tym, że warto sobie zakupić te naklejki, jeżeli chcecie mieć zestaw w starej formie. Też właściwie teoretycznie na razie jedynej, ale wiecie, co mam na myśli, w starej formie, w tej moim zdaniem lepszej. Chociaż już problem z tymi naklejkami może być taki, że prawdopodobnie wykupiłem ostatnią sztukę w Polsce, jeżeli chodzi o naklejki na koła, gdyż te zmiany są najbardziej widoczne i widzę z tego, co obserwuję Bricklinka, coraz więcej ludzi je teraz kupuje. Swoją drogą miałem nawet taką sytuację przy kupowaniu tych drugich naklejek, że dodałem sobie do koszyka i po chwili, po jakichś 10 minutach wracam, żeby dokończyć zamówienie. Ktoś je wykupił ze sklepu, w którym chciałem zamawiać, a tam było chyba dostępnych z 10 sztuk. Także sytuacja z tymi naklejkami pod względem dostępności na rynku dzieje się naprawdę nieciekawie.
No ja trochę się na nie wykosztowałem, ale po prostu na razie nie chciałem wydawać o wiele więcej na cały zestaw, więc kupuję teraz naklejki, żeby w przyszłości mieć cały zestaw w starej formie. Mam nadzieję, że zrozumieliście, chociaż już to tłumaczę chyba drugi czy trzeci raz, ale mniejsza z tym. Także to by było już na tyle. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału oraz zostawienia łapki w górę. Dzięki za oglądanie. No i cześć!